Ci, którzy zwykli bawić się w demonizm, mogliby teraz już powiedzieć sobie na przykład, że chcieliśmy odegrać rolę demonizujących takich, jak byli za czasów Chrystusa, którzy, gdy był na misji rozpoznawczej we wsi, o, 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 okolice wsi pustynia, zjawiając się co jakiś czas też u swoich znajomych, okrążając dookoła też yy, tę wieś, wieś, czyniąc lepsze rozpoznanie, dając innym też yy, rozpoznać, z którego domostwa ktoś czyni demonizmy, dając rozpoznać szataństwo, szatańskość, któryś, którzy chcieli właśnie skłonić Chrystusa, że tak, tak, że rzuć się, zazdrosnych takich. Tym, że Chrystus ma w sobie tyle miłości, potrafił z kobietą kochać się bardzo długo, miłując, miał dobrą pozycję w stadzie jako kogoś bardzo interesującego i któryś po prostu zazdrośni, zamiast pójść po jego naukach, też coś wywnioskować, zainspirować się, to chcieli mu zabrać tę pozycję, pozbyć się go w ogóle i podszeptywali, że tak, Jezus, jedz to, bo myśleli, że poszedł w nędzę, czy może odrzucony, że to jest okazja, żeby go jakoś wyrulować, bo no umieli te, taki technik, metodyk. Zjedz te, zjedz te kamienie, to chleby, albo schizę, schiżenie próbujący robić, albo że rzuć się tutaj, skocz w Chrystusie, złapią cię anioły. <laughs> To ci ludzie, którzy w tych czasach takie coś zwykli wyprawiać, szatanizm, powinni sobie powiedzieć, to jednak głupie i złe. I odbiera atrakcji, czerpalności atrakcji w życiu. Skąd nas, w nas to się wzięło? Powinni pójść do księdza, zamodlić się, zmienić wystrój w mieszkaniu czy w pokoju swoim, nawet przefarbować jak trzeba to i ściany, ale z poświęconą farbą w kościele i zamodlając się o bezpieczeństwo chrześcijańskie, o prośbę o wybaczenie o Chrystusa i w trakcie malowania też, zawierzając w Chrystusa z Nazaretu, przepraszając Go zarazem tym za demonizmy, żyjąc już życiem nowym, że już się tego nigdy więcej nie będzie czyniło. Powinni tak zrobić.
Nabyć nowe rzeczy może niekoniecznie, a może tak, albo po prostu pójść do księdza, czy zaprosić księdza, żeby pokropił wodą rzeczy, taką kolendę specjalną, wersję ekstra. Bez pośpiechu, tylko że ksiądz poświęcił rzeczy, dać księdzu na tacę, pomodlić się, wziąć obrazek z modlitwą, żeby już nigdy więcej nie chwytać się demonizmów i obrazek powiesić w którymś miejscu, albo krzyżyk. I powiesić krzyżyk. <coughs> Powiesić krzyżyk nad drzwiami wejściowymi, czy w kuchni może na przykład. To może poprawić sytuację światową.